Łączy główną ulicę Swoszowic i Wróblowic z jednym z najważniejszych miejsc dla tej lokalnej społeczności. Codziennie dzięki niej do szkoły docierają setki uczniów. Ulica profesora Adama Bochnaka będzie przebudowana. Zakres prac obejmie odcinek między Myślenicką a Mirtową wraz z dojazdem do szkoły. W ramach rozbudowy, poza nowym odwodnieniem, wymianą sieci podziemnych, oświetleniem i oczywiście asfaltem pojawi się chodnik, którym dzieci bezpiecznie dotrą do szkoły. O tym i innych rozwiązaniach projektowych będzie można się dowiedzieć podczas spotkania informacyjnego w internecie. Wezmą w nim udział radni dzielnicy, projektanci i przedstawiciele jednostek miejskich. Każdy będzie mógł je śledzić w mediach społecznościowych. Jeśli mieszkańcy mają jakieś uwagi, mogą je zgłosić za pomocą platformy w w w kropka inwestycje kropka krakow kropka p l. Przebudowa ulicy Bochnaka jest właśnie w fazie projektowania. Wszystkie rozwiązania dla fragmentu między Myślenicką a Mirtową wraz z dojazdem do szkoły mają być gotowe do końca tego roku.